Dzień dobry, dzień dobry. Czy jesteśmy o tej godzinie na żywo, czy nie jesteśmy? Kto tam jest ze mną? Słuchajcie. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, wyszłam do Was na live'a, żeby Wam opowiedzieć, o co właściwie chodzi z tą Alicją z Krainy Czarów, ponieważ myślę, że wiele z Was się zastanawia. O, cześć Marcia. Wiele z Was się zastanawia, co właściwie ta Ellin tutaj wymyśliła znowu z Alicją z Krainy Czarów. Słuchajcie, to jest bardzo interesująca historia, dlatego że to jest w ogóle moja ulubiona książka i tak się składa, że ja akurat czekam na pacjenta, a ty tu, a ja tu, a ty tam czekasz na pacjenta, super. Wracając do Alicji, słuchajcie, 8 marca tak sobie to wymyśliłam, że zrobię Wam taki surprise na Dzień Kobiet. 8 marca będą warsztaty w Trójmieście. Przylatuję do Was specjalnie z Norwegii na piątek, sobotę, niedzielę, tak? Czyli od 7 do 9 marca. Będę prowadzić warsztaty, które mają niezwykłą formułę w niezwykłym miejscu. Warsztaty będą w hotelu Quadrille, który to właśnie jest zrobiony w nawiązaniu do Alicji z Krainy Czarów. To jest przepiękny pięciogwiazdkowy hotel, oczywiście ze strefą spa. I teraz tak, mamy dwie opcje tych warsztatów. Będzie sobota, która będzie zakładać całodniowe wykłady, więc to będzie taki open, na który można kupić osobno bilety. Będzie kawusia, będą ciastki, będzie również szwedzki stół, bo nie wyobrażam sobie zostawić Was bez jedzenia cały dzień, dlatego że wykłady będę prowadziła ja i jeszcze dwójka gości moich. Na razie jest to surprise. Kto to będzie? Mogę Wam powiedzieć jedynie, że obydwie zajmują się biohackingiem mózgu poprzez ciało i poprzez zewnętrzne rzeczy, więc to będą oczywiście dwie dziewczyny. Ale te sobotnie warsztaty nie są ograniczone płcią. Jeżeli będziecie miały ochotę przyjść z koleżanką, z przyjaciółką lub z mężem, z partnerem, wszyscy jesteście mile widziani, dlatego że ten open day będzie po prostu dla wszystkich. Jaki jest tytuł warsztatów? Po drugiej stronie lustra duszy, lustra świadomości, lustra osobowości, tak? Jeżeli wejdziecie na moją stronę w zakładki warsztaty, to zobaczycie tam całość programu i cały nagłówek. Całość będzie nawiązywała oczywiście do osobowości, do pracy z mózgiem, do pracy z podświadomością. Będę opowiadać o tym, jak podświadomość wpływa na nasze wybory, na nasze decyzje, co z tym zrobić fantem, jak w ogóle okiełznać system nerwowy i układ nerwowy.
Co w ogóle z tą naszą osobowością i co z tym cieniem, co na to wszystko zaradzić. Całość warsztatów będzie pod wyzwaniem pracy z głową, pracy ze sobą. Będzie kupa, kupa różnych fajnych rzeczy. Tak jak powiedziałam, te moje dwie prelegentki, które przyjadą, bo przyjadą z dwóch odległych części zakątków Polski, specjalnie do Trójmiasta, na te nasze wykłady. Jedna, tak wam uchylę rąbka tajemnicy, jedna zajmuje się totalną biologią, więc jest również certyfikowanym wykładowcą z tejże tematyki, więc naprawdę to jest bardzo, bardzo mocna osoba, która wie, o czym mówi, zajmuje się również uwalnianiem emocji z ciała. Petarda dziewczyna, naprawdę pracowałam z nią, wiem, o czym mówię. Drugiej osoby na razie nie zdradzę, na razie musicie poczekać. Więc w sobotę jesteście zaproszeni wszyscy, panowie, panie, bez różnicy, możecie wpadać, kupujcie bilety, wpadajcie, wypijemy razem kawę. Ja Wam powiem to, co wiem na temat mózgu, jak sobie radzić ze sobą i ze swoją drugą częścią, tą mniej świadomą lub całkiem nieświadomą, a Wy będziecie mieli okazję poznać fajnych ludzi na przerwach kawowych, zadać mi pytania personalnie, jeżeli macie ochotę, ja jestem oczywiście do Waszej dyspozycji. Natomiast dla 15 kobiet, które chcą pójść dalej i głębiej i chcą ze sobą popracować porządnie, przewiduję 15 miejsc VIP, czyli piątek, sobota, czyli te wykłady wchodzą w ten pakiet VIP oraz niedziela z tymi 15 kobietami spędzę czas osobiście ja. To wszystko, co w sobotę będziemy mówić w teorii, przerobimy sobie z nimi w piątek i w niedzielę. Czekają nas wspólne warsztaty, czekają nas wspólne posiłki, czeka nas wspólne bycie razem. Będziecie miały okazję poznać mnie osobiście, będziecie miały zadać pytania, których do tej pory nie zadałyście z jakichś powodów. Ja jestem dla Was. Oczywiście cała strefa spa jest również dla Was, dlatego że hotel jest pięciogwiazdkowy. Jedzenie będzie z najwyższej półki. Generalnie cały hotel jest z najwyższej półki. Możecie sobie zobaczyć, hotel nazywa się Quadrille Gdańsk. Więc naprawdę zachęcam Was, żebyście sobie zerknęli, co to za miejsce. Nie od parady je wybrałam. I będą wszystkie moje warsztaty organizowane w specjalnych miejscach, przepięknych, dlatego że ja cały czas uczę swoje kobiety, że zasługują one na wszystko, co najlepsze. Więc jeżeli chcecie zrobić sobie cudowny prezent na Dzień Kobiet lub panowie chcecie zrobić prezent swoim paniom, a nie macie pomysłu, to ja zapraszam przejść na moją stronę ellinrusso.com. Tam w zakładkach znajdziecie warsztaty, tam od razu też są płatności, wszystko jest podpięte, niczego nie musicie szukać. Program jest również tam.
Jedyne, czego nie ma, to jeszcze nie ma wypisanych moich prelegentek. One będą z czasem. Spieszcie się, dlatego że do końca stycznia jest cena promo. Do końca lutego już będzie normalna cena, tak? Później jeszcze powiem, bo będzie można wyszarpać delikatną zniżkę w lutym, ale to jeszcze Wam dam znać, jak to zrobić. Na razie zniżka jest do końca stycznia. Liczba miejsc jest mocno ograniczona, dlatego że sala też nie jest z gumy. Mogę przyjąć odpowiednią ilość ludzi na te wykłady. Jeżeli chodzi o VIP-ki, no to VIP jest miejsc 15 dokładnie, tak? Nie mniej, nie więcej, tylko 15. Ja jestem do Waszej dyspozycji w weekend Święta Kobiet i jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie. Możecie oczywiście zadawać pytania tutaj pod filmikiem. Całość będzie pod wezwaniem Alicji w Krainie Czarów, dlatego że nasza ciemniejsza strona, nasza podświadomość, nasz cień jest zawsze troszeczkę jak po drugiej stronie lustra. Także poznanie siebie jest trochę jak wpadnięcie przez Alicję do króliczej nory. Także będę Wam wrzucać różne hasła z Alicji, będę Wam tworzyć grafiki, dlatego że wszystkie grafiki, które tutaj są, są stworzone przeze mnie. Oczywiście we współpracy z Midjourney. I to jest wszystko tworzone z myślą o Was. Czy będzie jakiś certyfikat uczestnictwa tej akademii? O czym konkretnie mówisz? Mówisz o tych warsztatach? Nie przewidziałam certyfikatu na warsztaty, bo to nie jest szkoła, to są warsztaty. Więc musisz doprecyzować, jeżeli chodzi o certyfikat. 14 miejsc VIP, bo jedno już je zajmuje. Dobrze, Martusia, oczywiście, że jedno jest twoje. Tak, masz rację, 14. No, także dziewczynki, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych warsztatów, wszystko jest u mnie na stronie. Ja będę wrzucać tutaj informacje regularnie. Troszeczkę teraz to konto zaleję tą informacją, bo przy ostatnich warsztatach dziewczyny mówiły, że było za mało informacji, że niektóre nie widziały, że są te warsztaty, więc musicie się uzbroić w cierpliwość, jeżeli chodzi o moje storki, dlatego że oprócz tego, że będę do Was gadać jak zawsze, to również będę wrzucać informacje o naszej wyprawie do Krainy Czarów. Naprawdę zachęcam Was do zobaczenia tego hotelu. Myślę, że wrzucę kilka zdjęć pokoju, jak wyglądają tam te cudowne pokoje, żebyście zobaczyły, jak wygląda jedzenie i mam nadzieję, że się zobaczymy tam na miejscu, bo ja się nie mogę już doczekać. To będzie początek marca, już będzie troszeczkę cieplej. Mam nadzieję, że będzie słonecznie, tam jest piękny ogród, będzie można sobie wyjść z kaweczką na zewnątrz, tam jest przepiękne spa. No mówię, pięciogwiazdkowy hotel to nie jest jakiś hostelik przydrożny gdzieś na trasie Nie wiem, czy jest taka trasa Gorzów-Poznań, tak? Także ja Was serdecznie zapraszam. Wszystkim moim dziewczynom będę wysyłać informacje jeszcze na WhatsAppie. Natomiast mam nadzieję, że się widzimy na tych warsztatach, dlatego że program będzie petarda. Dostaniecie bardzo dużo informacji, co ze sobą zrobić. Postaram się nagrać jakieś materiały z tych warsztatów, żeby one zostały, żebym mogła <clears throat> również później Wam coś udostępniać. Ale wiadomo, jak to jest na żywo, to jest na żywo. Sala jest na 100 osób, więc słuchajcie, nigdy się nie spotykamy bez powodu i bez przyczyny. Przyjdą ludzie, którzy są zainteresowani tym tematem, przyjdą ludzie na Waszym poziomie. Mam nadzieję, że również dzięki mnie poznacie tam ogrom kapitalnych osób, z którymi będziecie mogli może zrobić jakieś biznesy, może utrzymywać kontakt później, które może zostaną w naszej Akademii Kobiet, ponieważ również prowadzę klub Imperium Kobiet, w którym codziennie są rozwojowe materiały, w którym raz na 2 tygodnie mamy Zoom, spotykamy się i ja odpowiadam na Wasze pytania. Więc to jest coś, co jest na bieżąco. Informacje o Imperium Kobiet również za chwilę będą na stronie. Marcia pisze, 100 osób, które myślą podobnie rozwojowo. No właśnie, rozumiesz, jaka to będzie petarda? Ty wiecie, jaka tam będzie energia na tej sali? To po prostu my tam rozniesiemy energetycznie ten hotel. A 15 osób będzie mogło posiedzieć również ze mną w jacuzzi i pogadać o swoich najskrytszych rzeczach, które potrzebujecie przegadać, bo na ostatnich warsztatach tak właśnie było z dziewczynami. Ja swoje warsztaty organizuję zawsze w miejscu, w którym możemy się wieczorem odprężyć, w którym jest sauna, w którym jest jacuzzi, w którym jest basen, a na pewno coś z tych rzeczy do wyboru, żeby po ciężkim dniu, kiedy przepracowujemy emocjonalnie nasze ciało i psychikę, żeby można było pójść i również wywalić to z ciała, tak? Zrelaksować się, wymasować się, jakieś hydromasaże. Więc to będzie niezwykły weekend na Dzień Kobiet i zarówno to będzie prezent dla Was, jak i dla mnie, dlatego że ja zawsze się bardzo cieszę na spotkania z Wami. Wszystkie jesteście cudowne, z większością z Was pozostaję później w kontakcie, część z Was decyduje się później na terapię ze mną, a część po prostu zostaje na przykład właśnie w klubie kobiet i przerabia sobie pomalutku materiał i ma tam również możliwość podpytania o coś. Tam również się zbierają kobiety na tym samym poziomie emocjonalnym, bo bardzo często słyszę od dziewczyn, że niestety w trakcie ich rozwoju osobistego zmienia im się towarzystwo i one przestają mieć o czym rozmawiać ze swoim poprzednim towarzystwem. Więc to jest dla Was miejsce, w którym możecie znaleźć osoby, z którymi będziecie mogły porozmawiać na tematy, które Was interesują. Zamiast siedzieć i oglądać, nie wiem, seriale na przykład, tak? Także ja Was serdecznie Czy powtórzę cenę, bo później dołączyłam. Ema, musisz wejść na stronę, tam są ceny podane wszystkie, zarówno na sobotni warsztat, tylko sobotni warsztat, bez noclegu, bo można przyjechać na same warsztaty, jak i tej grupy VIP, tak? Bo do końca stycznia jest jedna cena, a do końca lutego jest inna cena, także trzeba pójść na stronę i sobie tam przeklikać, bo płatności również tam są podpięte, tam jest wszystko, tak? Także mam nadzieję, że się z Wami zobaczymy osobiście. Ja po prostu nie mogę już się doczekać i przebieram nóżkami. Jeżeli ktoś nadal nie wie, czy ma się zdecydować, czy nie, możecie pisać do mnie maila lub pisać tutaj na priv, ja zawsze odpowiadam. Rozwieję każde wątpliwości. Możecie również wrócić na mojego YouTube'a. Cały czas ta sama nazwa. Tam jest kupa moich materiałów. Możecie posłuchać i przekonać się, czy aby na pewno chcecie dołączyć, czy nie, bo może jeszcze coś Wam tam wpadnie w oko i jednak stwierdzicie, że warto przyjechać. Mam też dziewczyny, które mieszkają gdzieś tam w okolicy Trójmiasta, więc one na pewno będą na sobotnich warsztatach. No i co? Pytajcie. Pytajcie, bo jeżeli wejdziecie do mnie na stronę, tam jest wstępny rozkład jazdy na te warsztaty. O czym tam będzie, o czym będą wykłady.
Melding til alle på Oslo lufthavn.
Sorka.
Av sikkerhetsmessige grunner ber vi deg passe på tingene dine, og ikke la bagasjen stå uten tilsyn.
Musimy chwilę poczekać, bo mi pan tutaj krzyczy nad uchem.
Attention everyone at Oslo Airport.
Siedzę jak zawsze na lotnisku.
For security reasons, please look after your personal belongings and do not leave any baggage unattended.
Patrzę na tablicę, mam nadzieję, że ja dzisiaj polecę, bo lecę do Londynu. A nie wiem, czy widzieliście, tam jakiś huragan lekko panuje, zwłaszcza od strony Irlandii i część lotów jest odwołana. Mój jest delikatnie opóźniony, ale mam nadzieję, że jednak mimo wszystko dotrę. Moja przyjaciółka wczoraj miała urodziny i nie wyobrażam sobie nie być w ten weekend u niej w Londynie. Więc siedzę i czekam na mój lot. Słuchajcie, mogę Wam pokazać, jak wygląda. Tylko odsłonię. O, poczekajcie, odsłonię tylko kamerę. O, wszystko jest zaśnieżone. Wszystko jest zaśnieżone, słuchajcie. Także siedzę i czekam. Czy macie jakieś pytania? Możecie pytać w temacie warsztatów, możecie pytać w jakichś innych tematach, które... Ła, zobaczcie. Nie przybliżę niestety, ale czyszczą pas. Wszystko pan zasypał tym śniegiem.
Możecie pytać o cokolwiek, co Wam przyjdzie do głowy, związanych z warsztatem lub nie z warsztatem, z czym chcecie. Moje dziewczyny po poprzednich warsztatach utworzyły sobie grupę na WhatsAppie, gdzie wszystkie jesteśmy i mam grupkę, gdzie one się nawzajem wspierają. Każda ma różne problemy. Jedna w związku, inna z wagą, trzecia tam z pracą, czy zmieniać, czy nie zmieniać. Więc myślę, że po tych warsztatach ta grupa po prostu się powiększy, że nie będę tworzyć nowej grupy, tylko będę bazować na tej grupie, która już jest i pewnie część dziewczyn z tamtej grupy również będzie chciała dołączyć na te warsztaty, które będą 8 marca. Planuję również na tych warsztatach zrobić poranną jogę. To Wam tylko tak wrzucę temat, dlatego że ja jestem 12 lat na macie i uważam, że ciało jest naszą świątynią, jest bardzo ważne i trzeba o niej dbać i joga jest trochę jak drugi oddech, więc mówiąc o układzie nerwowym, nie mogę nie zrobić z rana jogi dla moich dziewczyn, dla moich VIPek, które będą. Ja koryguję na zajęciach, ja podchodzę do każdej, pomagam wejść w pozycję, pomagam złapać oddech. Ja naprawdę jestem takim supportem dla Was, niezależnie od tego, czy to jest joga, czy to jest praca ze mną w terapii, ja jestem zawsze dla Was. Dlatego, że nie uznaję czegoś takiego, że zajęcia się skończyły, bo ja mam zajęcia raz w tygodniu i koniec, i my nie mamy ze sobą przez tydzień teraz kontaktu. Ja jestem zawsze do dyspozycji w ciągu tygodnia i ja jestem zawsze do dyspozycji, jeżeli coś się u Was dzieje, odpowiadam na pytania lub zasadzam Wam magicznego kopa, jeżeli nie możecie się do czegoś zabrać. No. Także jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie, bo chciałabym jeszcze wskoczyć na TikToka. Niestety z telefonu nie poprowadzę dwóch live'ów naraz. Dziewczyny, które i chłopaki, którzy dołączyli teraz już pod koniec, obejrzyjcie sobie jeszcze raz tego live'a. Mówiłam o warsztatach 8 marca na Dzień Kobiet. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Jeżeli nie macie pytań, to będę uciekać, idę zaraz do swojej bramki, bo siedzę naprzeciwko. Nie tam, gdzie trzeba, bo tam jest ciasno. Ale zasuwają, słuchajcie. Patrzcie. Patrzcie, nie wiem, czy to widać. Jak jeden za drugim jedzie i czyszczą tam też pas. No, zasypało troszkę Norwegię na dniach. No to co? Jak nie macie pytań, to ja Was wszystkich ściskam bardzo mocno. Piszcie pod filmem, jeżeli się jednak pytania nasuną. Ja jak zawsze odpowiem na wszystko, co Was zadręcza. Trzymajcie się cieplutko.